Hej, hej. Dziś pokażę tą część, którą jakoś tak rzadziej ostatnio pokazuję. Tą drugą tutaj za altaną z tej strony. Tam też jest leśnie, owoce, warzywa. Nie warzywa, tylko owoce. <laughs> Owoce właściwie. I beczka mi pękła. Beczkę tutaj chciałam coś tutaj ulepszyć, przesunąć, bo bardzo już tam się prawie wszystko zawaliło. No i pękła mi niestety ta beczka, przy, która ona stała tutaj i miała ten kranik i tu się lało do drugiej beczki, do tej, która tam teraz stoi. No i niestety mi tam się połamała. No muszę ją gdzieś zutylizować. Tutaj oczywiście środowisko dla jeży i różnych, taki bałagan w ogrodzie. Coś, gdzie mogą sobie zwierzęta, różne owady właściwie głównie korzystać i no taki bałagan, specjalnie jest ten bałagan, jakby kto pytał. No i tutaj chciałam tak właśnie to zrobić, coś tu ulepszyć, no i tak ulepszyłam, że się połamało. No ale mam jeszcze tą beczkę, akurat ten sezon, tu właśnie tu z tej rynny tak leci, jeszcze muszę jakiś zrobić, coś tu zrobić i żebym mogła tą przykrywać też, żeby tak nie leciało tutaj byle co i się nie topiły wszystkie owady. Chociaż tutaj tak owady nie latają, jest tak pod daszkiem. No i, i, i o czym ja mówiłam? No, że coś tu chciałam ulepszyć, ale nie ulepszyłam. A właściwie no jest jak jest. Tak dużo też, aha, ja nie mam takich wielkich już potrzeb do podlewania. Przy tym ogrodzie leśnym tego podlewania jest mniej, więc wydaje mi się, że trzy beczki mi wystarczą, plus studnia abisynka w razie czego. I gdyby rzeczywiście trzeba było pompować, w tym roku nic nie trzeba było pompować. Piękny ognik tutaj jest, ja go tnę regularnie, ponieważ on rozrósłby się jakby chciał. Tu już można by było nie przejść, a tej ścieżki jednak potrzebuję. Winorośle odbiły po mrozie, ale słabo owocowały, no nie zdążyły. Tu też muszę je przyciąć. Patrzcie, jak odbiły i poleciały na tą czereśnię, o. I wszędzie. Ja trochę już je poprzycinałam, ale tak dostały takiego jakiegoś kopa po tym mrozie, że tak, że, że bardzo się tutaj uaktywniły. No, gnojówka tutaj jest z żywokostu. Tak. Jeszcze właśnie będę ci może też coś podleję tą gnojówką. Jest wrzesień. No jeszcze te owoce, właściwie warzywa. No u mnie to, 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 to będę podlewać właściwie tą cukinię. Może ten młodsze krzewy, coś co tam posadziłam. Coś co, co tego podlewania jeszcze, no początkiem września można podlać. Jak pięknie te róże kwitną. No i co tutaj się dzieje? Ta agrowłóknina tu dalej jest, bo jest mi wygodnie, ale myślałam, że może tej jesieni zrobię tak, że ją ściągnę i posieję tutaj mikrokoniczynę wszędzie.
E, tutaj wspominałam, że ta trawa trochę przejęła mi mikrokoniczynę, ale zobaczymy wiosną. Ja chyba na razie nie będę z tym nic robić i zobaczę, jak wiosną. Może troszkę można wyrwać te trawy, bo to są takie łatwo wyrywalne trawy. O, widzicie, takie, nie wiem jak się nazywa ten, ten gatunek. Co to dokładnie jest, ale to się świetnie nadaje też na kompost, więc można troszkę materii mieć, czy tam na ściółkę w inne miejsce od razu, bo ja oczywiście w tych kategoriach od razu myślę. No i, i myślałam tutaj właśnie wysiać mikrokoniczynę, właściwie teraz we wrześniu. Nie wiem, czy, czy to zrobię, może to zrobię, albo może wiosną zobaczę, czy po prostu dotrę do tej części i, i czy zdążę. Bo ta agrowłóknina tutaj była w celu przeciwdziałania tym owadom, które, tym szkodnikom czereśni i wiśni, które tutaj mam, ale to no, jest o tym osobny filmik, dlaczego w ogóle założenie było złe i, <laughs> i dlaczego to nie działa u mnie. Ale powiem Wam, że oszczędza mi to robotę, bo ja, ja nie koszę, nie mam tu kosiarki, w ogóle nie mam przecież trawnika i to tak sobie leży już chyba trzeci rok. Wygląda średnio, może estetycznie, ale spełnia jakąś tam pewną rolę. Tak, tutaj te róże o, dzisiaj muszę przyciąć. Muszę przyciąć te, co już przekwitły, ale te róże są super, kocham je i zawsze je tutaj Wam pokazuję. I tutaj wiciokrzew mi zakwitł. Tak, on ma, tutaj jest. Tutaj jest jeszcze wiciokrzew i już owocuje. <laughs> W sensie już nasiona i już kwitnie i on pięknie pachnie. Mm, uwielbiam, mama mi dała. U mamy jest taki wielki, wielki. A u mnie no powoli się zebrał. Tutaj też takie miejsce średnie, ale troszkę go podlałam, zadbałam. No a róże właśnie też, one się też, też trzeba je ciąć, bo one by tutaj porosły wszystko. No i z tej strony mam też róże e, pnące są na siatce, cały czas na bieżąco muszę przycinać, z tamtej strony zwłaszcza, gdzie chodzą ludzie. E, no i tutaj jest ta wuła, no i tam jeszcze róża. Róża, e, która była taka widać do góry, e, ona była piękna, żółta, taka herbaciana, taka fajna, pachnąca, ale zdziczała. Więc to są jej dzikie, e, e, dzikie pędy, a rosną też jak szalone. Róże są naprawdę bardzo takie żywotne. Już przegorzany poprzekwitały. Będą się rozsiewać po całym ogrodzie, jak to przegorzany, czemu nie. Wszędzie mam też żeleźniak, tak jak już ostatnio chyba wspomniałam, będę go rozdawać, e, te sadzoneczki na jesień.
Czyli już niedługo. No i tu mam różę też piękna, ona tutaj już była i, i też pachnie pięknie i też chcę ją przesadzić w tym roku, bo tu jest słaba trochę ta, to miejsce, ta miejscówka, tu są drzewa, tutaj już ta choinka porosła, ten świerk, barwinek tutaj zabiera swoje i przesadzę ją w jakieś fajniejsze miejsce jesienią. No czyli teraz właściwie, już niedługo właśnie. Słuchajcie, już się zbliża jesień i te prace jesienne to już. Ja to tak sobie mówię, a jesienią to, jesienią tamto i to jeszcze chcę zrobić jesienią, czyli przesadzić tą e, tojeść kropkowaną, bo ten żeleźniak ją wyparł. Ona jest tutaj jeszcze w niektórych miejscach, ale tak ją wyparł, że o, na obrzeża. A ona tutaj była wszędzie, była taka żółta, jeżeli ktoś pamięta.
Moje ukochane trio nie zawodzi i w tym roku. Szałwia, tojeść kropkowana i z tyłu żeleźniak. Pięknie już zaczynają kwitnąć z końcówką maja, początkiem czerwca i przez kolejne parę tygodni będzie to jeden z moich ulubionych zakątków tego ogrodu.
A kiedyś tutaj takie wrzucałam zdjęcia, żeleźniak i tojeść i jeszcze była tutaj mm, szałwia, ale ona tu też zamarła, więc ten żeleźniak, powiem Wam, zagarnął całą tą rabatę, no i w porządku. A tojeść będę przesadzać. Muszę zacząć spisywać te rzeczy, które muszę zrobić jesienią, <laughs> bo to już czas, a ja tak ciągle, a to jesienią, a to jesienią. No, winogrona tutaj y, niestety one tak właśnie kończą, że w ogóle drugi raz y, zaowocowały po tych przymrozkach. Jest, y, jest to godne podziwu, ale od razu one chorują. No tu jest jakiś cień zawsze i, i zwykle słabo. One się nadają na jakieś wino na pewno, bo są takie cierpkie, ale no nie, zdąż, nie, zda, nie zdążam, nie nadążam ich zebrać. Mój super kompostownik prowizoryczny, ale działa. Będę pewnie też przerzucać trochę róże. Widzę tu, nie wiem skąd te róże się w ogóle wzięły. E, wchodzą, więc tu trzeba będzie to ogarnąć i przerzucę na tą stronę. No pierwszy raz taka akcja, bo zrobiłam sobie prowizoryczny kompostownik i się cieszę. No a tu jest trawa, ja ją przesadziłam, chyba z dziesięć lat temu ją kupiłam, była w innym miejscu i widzę, że tu jej troszeczkę lepiej, jaka ładna. Ja tak nie byłam, nie jestem taką fanką super traw. Tak w ogóle ten ogród nie jest tak w pierwszej kolejności ozdobny, ale lubię też, jak coś tak ładnie sobie rośnie. To jest jeszcze, jest jeszcze zebrinus, ale on jest w tej drugiej części, to już pewnie widzieliście. No i tak to, słuchajcie, wygląda w tej części właśnie. Trzeba dbać, żeby były ścieżki. <laughs> Ligustr też tu urósł, więc tnę go tak, żeby był wysoki, ale będę musiała się zastanowić, co tu zrobić, bo tu jest rynna i tu już w ogóle winogron. Właśnie co tu się wydarzyło. On mi tutaj też na tą rynnę naciska.
Trzeba to będzie opracować wszystko. No i wszedł oczywiście tu z jabłonką się połączył, to już dawno i, i sobie tak tutaj są połączeni. No i tak, tak to wygląda. Tak ta część wygląda. Aha, tam ja w sumie nie pokazałam, znaczy nie skomentowałam te, tej części, tej gildii owocowej, którą mam, ale ją w sumie najczęściej a, chyba komentuję, więc nie będę się powtarzać. Tu mamy porzeczki, agresty i, i drzewka owocowe i karaganę wspierającą i rośliny wspierające dookoła. Oczywiście wszędzie mój e, e, pięciornik rozłogowy, przyjaciel, który jest już wszędzie i tutaj akurat mi aż tak bardzo nie przeszkadza, zadarnia trochę i jest ok. No ale w innych miejscach rzeczywiście mu się spodobało u mnie. No dobrze, no to tym akcentem kończę ten krótki filmik z tej części, którą może rzadziej pokazuję. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i do następnego razu. Hej, hej!